Witam Was w Koszary Kultury. And I'm also proud uh, that today, uh, no less than a year after that we bought the site with Revive and our partner B P I, we can open it up to the existing neighborhood, to the people who live here. For us as a company, it's very important. We always open up the sites. We want to meet the people who live already in the neighborhood. We, we enhance the neighborhood in which we are. We want to reach out to you to make this a better place, not only for the people who will live here in the new buildings, but also for the people who live already in the neighborhood.
Czym jest tak naprawdę tymczasowe zagospodarowanie? Dla nas jest sposobem na integrację lokalnej społeczności. Chcielibyśmy zachęcić Państwa do odwiedzania tego miejsca i tak jak brzmi motto naszej firmy, budujemy nie tylko nieruchomości, ale budujemy społeczność. I właśnie taką społeczność chcielibyśmy zbudować tutaj w Poznaniu, na Łazarzu, w tym pięknym miejscu, w którym się teraz znajdujemy.
Zapraszamy wszystkich Państwa, tak jak tutaj siedzicie, do tego, żeby współuczestniczyć w tworzeniu tego miejsca. I każdego dnia jesteśmy gotowi, żeby usłyszeć Waszych pomysłów w myśl tego, żeby rozszerzać sąsiedztwo.
Szanowni Państwo, kiedy kilka lat temu razem tutaj z tą społecznością, razem z Radą Osiedla tworzyliśmy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, nie przyszło nam nawet do głowy, że możemy, że w przyszłości tak, tak niedalekiej będziemy wspólnie uczestniczyć w takim wydarzeniu. To, że tutaj mają powstać bardzo fajne przestrzenie mieszkalne w przyszłości, ale to, że Państwo jako inwestor podejmujecie taki trud, takie wyzwanie, żeby dla Państwa, dla społeczności lokalnej stworzyć tutaj miejsca spotkań, zasługuje na pochwałę.
To się rzadko zdarza. Z reguły teren inwestycyjny jest otoczony płotem i czeka na wjazd, kilka lat czeka na wjazd koparek. A tutaj mamy przestrzeń, w której myślę, że wielu z nas jest po raz pierwszy. Liczymy na to, że wtedy, kiedy ją zbudujecie, kiedy tu powstanie nowa dzielnica, że ona będzie fajną, otwartą częścią naszego osiedla.